Now I look around now and then, wanna find you again. All the highs, all the lows, you can find me in marigold. Whoa, you can find me.
Najwyższy, wszechmogący, dobry Panie, Twoja jest sława, chwała i cześć i wszelkie błogosławieństwo. Twoja jest sława, chwała i cześć. Takimi słowami święty Franciszek rozpoczyna swoją pieśń słoneczną. Idziemy poprzez tę pieśń w tym adwencie, próbujemy wyłapywać z tej pieśni słonecznej jakieś lekcje na czas adwentowy, jakieś podpowiedzi, jakieś intuicje. Próbujemy znaleźć w tej pieśni coś dla siebie. Myszkując w źródłach franciszkańskich, w różnego rodzaju biografiach, hagiografiach, opowieściach o świętym Franciszku, napotkałem taki fragment, który pochodzi z takiego utworu, który nazywa się Zwierciadło Doskonałości i w nim mowa jest o takim wydarzeniu, w którym święty Franciszek doświadcza tego, że ktoś uznaje, że to nie jemu należy się chwała i cześć, ale Panu Bogu. Zobaczmy, co to za wydarzenie. Gdy głosił kazanie ludziom na placu miejskim w Terni, to takie miasteczko w środkowych Włoszech, natychmiast po zakończeniu kazania powstał biskup tego miasta, człowiek prawdziwie mądry i uduchowiony, i powiedział do ludu: Pan od samego początku, odkąd zaszczepił i zbudował swój kościół, zawsze zdobił go świętymi mężami, którzy uszlachetniali go słowem i przykładem. Teraz zaś w tej ostatecznej godzinie oświecił go przez tego biednego, niepozornego i niewykształconego człowieka, Franciszka. Uczcie się stąd kochać i czcić Pana i strzeżcie się grzechu, bowiem nie uczynił tak żadnemu narodowi. No proszę sobie wyobrazić tę scenę. Przychodzi chłop, no wyobraźmy sobie, że no przyjeżdża do waszej parafii jakiś rekolekcjonista. Ledwo skończył kazanie, a proboszcz wstaje i mówi: dziękujmy Panu Bogu, że nam przysłał tym razem kogoś, kto jest lekko głupi, mówi dziwnie i w ogóle jest biedny, niepozorny, nędzny i w ogóle łachudra. No to mniej więcej tak ta scena musiała wyglądać. No, biskup wstaje, mówi, na początku byli wszyscy święci, a teraz proszę bardzo, dziękujemy Panu Bogu, bo przysyła nam człowieka biednego, niepozornego i niewykształconego. No to normalny to prawdopodobnie by tego biskupa tam musiał na pojedynek wyzwać według jakiegoś kodeksu honorowego. Ale Franciszek co robi? Błogosławiony Franciszek przystąpił do niego, pochylił się przed nim, a upadając do jego stóp, powiedział: zaprawdę powiadam ci, panie biskupie, żaden człowiek na ziemi nie uczynił Mi nigdy tak, jak Ty to uczyniłeś dzisiaj. Inni ludzie mówią bowiem, o, jest świętym człowiekiem, przypisując chwałę i świętość mnie, a nie Stworzycielowi. Ty jednak w mądrości swojej oddzieliłeś to, co próżne, od tego, co cenne. I potem święty Franciszek jeszcze dalej kontynuuje swoją naukę. Dalej kontynuuje, to nie po polsku, to powinno być kontynuuje, to dalej niepotrzebne, ale to przepraszam tutaj purystów językowych i w ogóle wszystkich, którzy nas słuchają za ten błąd tutaj w sztuce. Franciszek mówi dalej w swoim kazaniu, mówi dalej? To już może być, no nie? Tak, to już może być. Franciszek mówi, że cześć i chwałę należy oddawać samemu Bogu, a sobie zatrzymywać zawstydzenie i udręczenie, dopóki żyjemy wśród nędzy tego świata. No chyba to tak, nie wiem, czy to tak, to taka dobra nauka adwentowa jest, żeby się teraz zastanawiać nad swoim zawstydzeniem i udręczeniem, ale na pewno dobra nauka adwentowa jest taka, żeby tą cześć i chwałę przypisywać i oddawać samemu Bogu. To może zadanie takie bardzo proste na ten kolejny dzień Adwentu będzie takie. Zobaczmy, że kiedy odmawiamy Ojcze Nasz, to tam jest taki fragment, który mówi: święć się imię Twoje. I jakoś dziwną rzeczą jest taką, że na przykład w Ewangelii według świętego Mateusza Ojcze Nasz pojawia się zaraz po tym fragmencie, w którym Pan Jezus mówi o tym, żeby jałmużny nie dawać w taki sposób, żeby tam trąbić przed sobą i mówić: o, jałmużnę dałem, patrzcie na mnie, jaki jestem wspaniały. Żeby modlitwę uprawiać, modlić się w taki sposób, żeby też tam wszystkim się nie pokazywać, że o, patrzcie, poszedłem do kościoła i w ogóle jaki jestem wspaniały i stać na rogu tam placu świątynnego i pokazywać się. Tylko Pan Jezus mówi, jak chcesz się modlić, to wejdź sobie tam do izdebki, zamknij wszystko i się nie przejmuj, módl się spokojnie, bo Ojciec widzi w ukryciu. I wreszcie mówi również o tych, którzy poszczą. I mówi, jak tam pościsz, to też za bardzo nie ma co tam chodzić po mieście, mówić, o, ale przypościłem, ale w ogóle tutaj teraz taki post przeprowadziłem, że w ogóle głowa mała, że tu już teraz jestem najlepszym ascetą na świecie. Pan Jezus mówi, nie no, jak pościsz, to musisz sobie głowę umyć, sobie wypachnić się, wyglądać porządnie, po to, żeby Ojcu w niebie pokazać, że pościsz, a nie innym. Te trzy dzieła, post, modlitwa, jałmużna, oczywiście one są bardziej związane z Wielkim Postem niż Adwentem, ale tutaj jedną rzecz, o której chcę powiedzieć, to jest właśnie ta chwała. Wszystkie te wskazania Pan Jezus mówi, rób to w ukryciu, a Pan, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Tak jakby za chwilę, tak jakby te trzy sceny miały być takim komentarzem wstępnym do Ojcze Nasz. Święć się imię Twoje, niech imię Boże będzie wielkie, a niech nasze imię za bardzo wielkie być nie musi, nie musimy się nim znowu aż tak bardzo przejmować.
Twoja jest cześć i chwała i Tobie przystoi wszelkie błogosławieństwo. To może takie zadanie adwentowe, bardzo proste. Jak dzisiaj będziemy modlić się Ojcze Nasz, to może zwróćmy uwagę na właśnie to sformułowanie święć się imię Twoje i oddajmy Panu Bogu wszystkie te momenty w naszego życia, kiedy za bardzo byliśmy przejęci naszą własną chwałą, naszą własną czcią i dbałością o to, żeby być słynni, sławni, żeby ludzie o nas dobrze gadali. Ważne, że Pan Bóg widzi w ukryciu, bo to do Jego należy chwała i cześć, a cała reszta to i tak minie.
Marigold, whoa. You can find me in marigold, whoa.